Witam, moi kochani. Plany były ambitne. Miał być, kurczę, film z tyczką, z szelkami, bo przyszły. No tyczka niby sprawdzona, ale ja jestem po pas w wodzie, a wczoraj jeszcze tu było po kostki. No niestety pogoda zrobiła swoje, ale mimo wszystko jest wiadro, jest nowe trafo. Patrzcie, jak błyszczy. No nie da się, po prostu się nie da. Co mogłem, to przeszedłem, ale to i tak na próbę, bo poprawiałem tu, gdzie byłem z flamingiem. Także zaraz wam pokażę, ile tego jeszcze wyszło, a troszkę wyszło. Także no przepraszam, pogoda zweryfikowała moje plany. Życzę miłego dnia, ja idę spać, bo jestem po nocnej zmianie. Pokażę jeszcze, co tam wyszło i no to do następnego ujęcia. No i tak, moi kochani, tyczka od Saracena, dziękuję Ci, Darku, bardzo, sprawdza się. Zobaczcie, żeliwna rura, całe wiadro grubego plus rama z wózka starego, wiadro, a taki cienko gruby, blacha, trochę aluminium, tam jest też miedź. No i tu jest ta cewka. No niestety nasz malutki ciek wodny zamienił się w rwący potok. No i wody przybyło czterokrotnie. No niestety ja mam już dość, jestem półtorej godzinki. A myślę, że 20 kilo będzie. Od razu jadę z tym oczywiście na złom. Tyczka przetestowana, to jest najważniejsze. Darku, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, jest naprawdę mega, mega. No i co? No i nie przedłużając, zobaczymy, ile tego będzie na skupie. Tam jeszcze widzę butelka do zabrania, zabierzemy. No to co? To tak, moi kochani, siorbał jeszcze nie będę. Pozdrawiam zawodowego, bo się poparzę po prostu. Przez półtorej godzinki poprawiając tam, gdzie byłem z flamingiem, już chyba czwarty raz czy piąty tam byłem, z flamingiem dwa razy. Dosłownie po łebkach przeleciałem magnetyczką. Darku, bardzo Ci dziękuję. Magnetyczka jest zajebista. Wyszło z głupoty dosłownie 31 kilo grubego. Wszystko pani zaliczyła jako gruby. Po 90 groszy daje 28 zł bez 10 groszy. Półtorej godziny zabawy, a powiem Wam, że znalazłem tam takie kotlety, że nie byłem w stanie ich po prostu wyciągnąć. Zwłaszcza, że no nie widziałem, z czym walczę, bo wody tak przybyło i jest taka mętna.
Także co? Magnetyczka sprawdza się zajebiście w takie małe cieki wodne, jak Dankówka, jak Łękawka. To po prostu będzie mega, mega narzędzie do połowów. O, może tak. Jest naprawdę sprawniejsza od magnesu na linie. No i co? No i dzisiaj namierzyłem jeszcze dwa kolejne wielkie garnki, czyli mam już cztery garnki niewyjęte. No będzie się działo. Czekamy, aż woda opadnie. Ja teraz spędzę parę dni w pracy. Jak wrócę, to oczywiście nie omieszkam wrócić <laughs> nad Dankówkę. Może Flaming do mnie przyjedzie. Może ktoś jeszcze do mnie przyjedzie. Nie wiem, zapraszam wszystkich. Fanty wychodzą fajne. Jutro będzie odcinek u Flaminga, jutro będzie odcinek u mnie. Zapraszam Was serdecznie na to, co działo się na Dankówce ostatnio. A powiem Wam, że jak dla mnie padł tam rekord. Zapraszam, życzę wszystkim miłego dnia. Ja miałem iść spać, ale najpierw wypiję sobie pyszną kawunię, a dopiero potem pójdę spać. Miłego dnia, papaty.